Kochani, jestem w raju. Dokładnie trzy godziny od Phuket, prowincja Krabi. Nie mogłam wam wcześniej pokazać drogi, bo byłam kierowcą. Słuchajcie, nie każdy potrafi prowadzić po prawej stronie, więc ja już jako doświadczony, powiedzmy, kierowca tutaj e, musiałam pokonać drogę i jesteśmy e, w hotelu, dokładnie w Banyan Tree Krabi, na lunch. E, nocujemy gdzie indziej, niestety. <laughs> Tutaj noc kosztuje trzydzieści tysięcy batów, ale można przyjść do restauracji, z basenu nie można korzystać, ale sobie tutaj spędzić dzień na plaży, czy właśnie gdzieś w barze, albo w takich pięknych miejscach, wśród drzew, w takich kokonach jakby <laughs> dla ptaków. No, powiem wam, że jest cudownie. Widać w oddali te skały wapienne. No taki jest krajobraz w ogóle całego Krabi, całej prowincji. I pokażę wam przez ten weekend najlepsze miejscówki. To co? Chodźcie. Wow. To jest wejście do hotelu z takimi ozdobnymi kamieniami, słuchajcie. Czy to jest basen? To jest... Nie wiem, czy tu się można kąpać, czy tu można tylko siedzieć i podziwiać te cudowne widoki. Nie, no to jest, to jest bajka. Jak romantycznie można sobie tutaj zarezerwować tuż z widokiem przy plaży stolik. A z tej strony prywatna, hotelowa plaża. Wow. Tu się rozkładają już ze sceną, będzie pewnie jakaś muzyczka na żywo. To jest naprawdę piękne miejsce, słuchajcie. To co? Kto chciałby się tutaj teraz przeteleportować? Niestety zasady są takie, że tylko do siedemnastej trzydzieści można tutaj spożywać posiłki, a później obiad tylko dla gości hotelowych. Więc niestety nie na zachód słońca jest to miejscówka, no chyba że ktoś tutaj nocuje. E, ale i tak w dzień tutaj przyjść i spędzić sobie to Jest cudownie, bardzo wyluzowałam, bo trochę na Phuket czuję, że jest za dużo osób. To nie jest już ta sama wyspa, gdzie ja mieszkałam, gdzie kraj był zamknięty i była cisza i spokój. E, miało to swoje plusy i minusy. Przyznam, że trochę tak mentalnie mi ciężko teraz tam odpocząć. To jest moja baza, tak? To jest wyspa, ale fajnie gdzieś wyskoczyć poza, żeby poczuć znowu ten spokojny, wyspiarski klimat. Sprawdźmy, jaką mają siłownię. Dobra, nie wejdę bez karty oczywiście. Ale jak na taki hotel, to siłka nie jest zbyt duża, co? Where is the view? Szybko, musimy zdążyć na jakiś zachód, bo nam przepadnie. It's gonna be sunset, so I hope we'll find a good place for the sunset. Jaka tutaj jest sesja ładna. Mm. To szybki przystanek na jakiejś lokalnej plaży. Nawet nie wiem, jak się nazywa, bo zobaczyliśmy ten zachód, no i trzeba było stanąć, a nie jechać oczywiście. <laughs> Widzicie, lokalci sobie chodzą, robią zdjęcia, ale to jest takie bardziej, widzę, miasteczko portowe. E, budują tutaj takie różne miejscówki, gdzie żeby statki przypływały. E, no ale co? Jest fajnie. Pierwszy zachód słońca na Krabi.
We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel
Dzień dobry z Ao Nang. Widzicie, w jakim otoczeniu można się obudzić? Dobra, to niestety nie jest nasz resort znowu, ale zastanawialiśmy się, czy tutaj właśnie nocować, bo w sezonie kosztuje dwa tysiące batów za noc i wygląda naprawdę fajnie. Co prawda obiekt jest, ym, trzygwiazdkowy, ale słuchajcie, jest bardzo spokojnie. Ja osobiście bardzo lubię takie miejsca, gdzie no, parking jest blisko, y, wszystko jest jakby tak, takie małe, butikowe powiedzmy. E, no, zdecydowaliśmy się na taki trochę turystyczny hotel, gdzie jest dużo ludzi, jest głośno, e, ale następnym razem chyba tutaj bym przyjechała, wiecie? Bo naprawdę dwa tysiące w takim otoczeniu na polskie to ile wychodzi? Dwa, dwieście sześćdziesiąt złotych za noc w sezonie. Myślę, że po to będzie z połowę taniej. Słuchajcie, się nazywa Ao Nang Hill Resort, a my jedziemy znowu gdzieś dalej. Pokażę Wam też miejsce, gdzie byłam dwa lata temu. Ciekawa jestem, jak się zmieniło. Policja jedzie i co? I zwierzak. Uwaga! O! Przestraszył się.
Go out.
Dwa. Sadika! Gdzie nas pani prowadzi? Do kolejnego raju. Wow.
Restauracja przy plaży. Zobaczcie sobie, co tutaj jest dobrego. Ja chyba wezmę po prostu warzywka z jakimiś dipami. Ceny tak właśnie od trzystu w górę. Kiedyś nie chcieli mnie tutaj w ogóle wpuścić. Powiedzieli, że restauracje są tylko dla gości hotelowych i nawet nie mogłam się napić kawy z tym widokiem. A bardzo mi na tym zależało, ponieważ to tutaj właśnie był kręcony film Hangover. E, tutaj było wesele. E, I jak płynęli łódką, to gdzieś tutaj właśnie na Krabi, między tymi skałami. E, I znalazłam stolik dokładnie, gdzie Bradley siedział, rozmawiał przez telefon. Słuchajcie, zaraz zrobię to samo. E, ale przyznam, że tutaj mm, plaża jest trochę mniej przyjemna, że tak powiem. Jest dużo kamieni, a taka, taka glina, tam w Banyan było zdecydowanie lepiej, no ale słuchajcie, no, to miejsce jest no, symboliczne i, i przyjechaliśmy tutaj, po prostu trzeba było zadzwonić, zarezerwować wcześniej miejsce na lunch, znowu na obiad nie można. No sam hotel, resort jest ogromny, tak, tutaj żeby zjechać na dół to dużo czasu zajęło, ale no jesteśmy. No, no raj, no co wam powiem, no jest sielsko, no ja się tak cieszę. A tak sobie mogę odpocząć. Ach.
I'm done looking over my shoulder. 'Cause past time won't help me getting over it.
A tu kolejny bar, tym razem przy samej plaży. Ach. I prywatna łódka, która ich zabiera na różne wycieczki. Typowo tajska. I wracamy wąskimi ścieżkami. Wow.
I can see it all clear from above.
Podróżowanie z Ao Nang Beach na Railay teraz jest bardzo łatwe. Wystarczy, że kupicie bilet tutaj w budce. Są naganiacze również. I co chwilę ktoś odpływa, słuchajcie, no jest dużo ludzi. Pamiętam, ja czekałam dwa dni, żeby się zebrała ilość osób gdzieś tam na łódkę, żeby płynąć. No i się nie udało, bo przez dwa dni nikt nie płynął rano, słuchajcie. Czekałam godzinę, dwie, trzy, nic, więc ja brałam prywatną łódkę tak naprawdę. A teraz z tym nie ma żadnego problemu. O proszę. I ładujemy się na tajskie łódki. dwieście batów kosztuje w jedną stronę bilet.
Oh, it's me and from nobody else. Grab your seat at the fantasy What I see.
Wow! Wow! To piętnaście minut dalej jesteśmy na Railay Beach, z tej sławnej, gdzie kręcono wiele filmów, między innymi chyba Mortal Kombat. Ja osobiście nie mogę poznać tego miejsca, teraz co się dzieje, bo tak, em, lądujemy na plaży zachodniej i teraz przeszliśmy na wschodnią, gdzie są małpki. Zobaczcie, te takie dusky leaf, nie wiem, jak one się po polsku nazywają, langury? Jakoś tak. Przepiękne i one tak nie skaczą, nie atakują ludzi, nie zabierają jedzenia, naprawdę są grzeczne, że tak powiem. E, no i przed zachodem słońca warto zobaczyć jaskinię. Co można robić jeszcze na Railay? Słuchajcie, można wejść na punkt widokowy, ale to jest droga napa- naprawdę ciężka, to nie jest tak jakimiś schodkami. Ja osobiście jestem no, zszokowana, jak to teraz wygląda. Zupełnie inaczej zapamiętałam to miejsce i miałam tylko dla siebie. No ale cóż, te czasy, czasy się już skończyły, już nie wrócą. Tajlandia jest otwarta dla wszystkich. Nie tylko dla mnie. <laughs> Widzicie, po tej stronie plaża jest troszeczkę brzydsza. No ale wschody słońca są z tej strony. Wszystko tu odżyło. Widzicie? Czynne ludzie siedzą. Teraz tutaj ciężko przejść, a ja się bałam sama chodzić. A to jest wejście na viewpoint. <laughs> Fajna trasa, co? Słuchajcie. E, trzeba się trzymać liny i wspinać. Pionowo. To jest ścieżka do jaskini dalej. Hmm. Widzicie? Wspinaczka tu jest bardzo popularna. Jak ktoś się tym interesuje, to polecam Railay. Świątynia księżniczki Pranang z dosyć osobliwymi przedmiotami, że tak powiem, które są składane przez lokalsów, przez rybaków, jako symbol dobrobytu, płodności, żeby im się wiodło w życiu. Zostawiają coś takiego, drewniane fallusy.
It's up to us, I don't know what to do to make it right, to follow through. It's up to us. So won't you give me your emotions? You've been hiding them for way too long. Don't know what it'll set in motion, but sometimes you've got to risk it all. Just give me your emotions.
Piękny zachód słońca, naprawdę. Niestety nie można stamtąd przepłynąć znowu na zachodnią stronę. Nie ma żadnej łódki, więc wracamy tutaj znowu jaskinią.
Ao Nang to taka główna miejscówka turystyczna tutaj na Krabi i co warto wspomnieć, znajdziecie tutaj kuchnię um, muzułmańską, no i też jest dużo tej religii akurat, w przeciwieństwie do całości Tajlandii, gdzie dominuje buddyzm. Um, ale co do zdrowego jedzenia, no to jest trochę problem, przyznam. Chociaż ja zawsze coś wynajdę, mam te swoje apki, sposoby i tym sposobem trafiliśmy spacerkiem dwadzieścia minut od plaży do Plantentarian, coś takiego, Vegan Cafe Restaurant i tak kończymy swój dzisiaj dzień. A jutro będą wyspy, będzie też ciekawie, ale fajnie dzisiaj było e, mieć e, taki kontrast, wiecie? Pięciogwiazdkowy hotel, jakiś resort, a później Railay Beach, gdzie jest taki luz i są rastafarianie i w ogóle każdy to pali, to wiecie, co tutaj można robić, palić w Tajlandii teraz. Um, więc e, naprawdę bardzo miło mi się tutaj spędza czas. Mam nadzieję, że Wam się też podobało, że odwiedzicie Krabi, Tajlandię. I co ważne, tutaj Ao Nang nie jest tak napchane ludzi jak na przykład na Patong, gdzie można przejść. Tutaj jeszcze spokojnie w miarę. Dobra, przyszło moje jedzonko, więc wracam. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Through time, baby, you're my light.